Witam. Dziś sobie porozmawiamy o tym, jak celowo wprowadzić samolot w korkociąg. Do czego nam się może to przydać? Raczej to traktujmy jako ewolucję, jako jakiś manewr bojowy, to tak średnio, bo bardzo wytracamy energię, bardzo, bardzo. Co też może się przydać nam jako hamowanie, powiedzmy, przed lotniskiem. Spokojnie w przeciągu 2-3 sekund możemy z 500 zejść do 300. Natomiast jest ryzyko, będąc nisko, że nie wyjdziemy z korkociągu, więc raczej trzeba mieć pod sobą ten kilometr najlepiej. Jak to wygląda? Tutaj wpadam sobie w taki właśnie korkociąg i powoli samolot zaczyna sobie wchodzić w takiego spina opadającego, płaskiego. Jak to ustawić sobie, żeby tam samolot w coś takiego wpadł? Wchodzimy sobie w sterowanie i tutaj tak, włącz, wyłącz instruktora. Ja mam to pod Z, czyli klikając Z, ze sterowania myszą przechodzę do sterowania uproszczonego, kolejny raz klikam, kolejny raz klikam i kolejny raz klikam, wracam do sterowania myszą. Więc ja ogólnie klikam Z 3 razy, czyli raz, dwa, trzy i czwarty raz, żeby już wyjść z korkociągu, z powrotem tutaj. Mając sterowanie myszą ustawione, nasz instruktor po prostu pomoże nam wyjść z korkociągu. Oczywiście my sobie również sami możemy pomóc i mu pomóc, tak. Kolejna rzecz. Co kliknąć, żeby wpaść w korkociąg, będąc już oczywiście tutaj na pełnej symulacji? No ja to robię głównie W, czyli tutaj W i E albo Q, w zależności w którą stronę. Tutaj też ważną kwestią jest, żebyśmy, jak klikamy 3 razy i mamy coś takiego, żebyśmy tutaj sobie nie przestawili tej kropki w żaden punkt. Może takie przestawienie nam pomóc wpaść szybciej w korkociąg, ale ograniczy nas, bo na przykład jak ustawimy sobie na bok, no to w drugi bok nie zrobimy takiego czegoś, tak? Więc ja raczej to zostawiam po środku. Ważne, żeby to było po środku, żeby było przewidywalne za każdym razem, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje, tak? I żebyśmy przypadkiem tego nie przestawili, bo jak klikam, to się uruchamia coś takiego, zacznę majtać myszą, coś mogę popsuć. To trzeba sobie prawy przycisk myszy użyć, w moim przypadku, czyli rozglądanie się, żeby po prostu tutaj klawiatura miała pierwszeństwo. Natomiast w tym, no też jeżeli chodzi o pierwszeństwo klawiatury, ja tego nie poruszałem w poradniku jak sterować klawiaturą, bo wydawało mi się to oczywistą oczywistością. Natomiast można, jak wymusić na klawiaturze pierwszeństwo też. Tutaj na przykład kliknę, mam obserwację, klikam W, jak widzimy, Wraca nam samolot do punktu, w którym jest wycelowana mysz. Jak tą mysz jakby odłączyć? To się po prostu ten celownik wywala poza skalę i wtedy klikamy W albo cokolwiek, jeżeli chodzi o klawiaturę. Teraz jak wrócę, klikam W, widzicie? On mi leci tam, gdzie klawiatura mu wskaże. Natomiast puszczam, jeszcze raz klikam. O, i teraz jakby myszka ma ciągle pierwszeństwo. Trzeba wyjść poza i tak w taki sposób zresetować. No i już mając coś takiego, to właśnie W, E i raz, dwa, trzy, Z i wpadamy w taki fajny korkociąg. Jeszcze raz Z i wychodzimy z niego. Jeżeli można właśnie, jak mówiłem, rozpędzę się teraz i zobaczycie, jak szybko ja wytracę energię w takim bardzo szybkim i szybkim wejściu i wyjściu z korkociągu. Przez krótki moment zrobimy coś a la kobra. Nie jest to kobra, ale coś w tym stylu. Czyli klikam znowu W, E, raz, dwa, trzy.
Funkcheck, Funkcheck, bitte kommen.
No, teraz było chyba za szybko i samolot po prostu tak nie chciał za bardzo wejść w ten korkociąg. Ale widzicie, z 600 chyba do 300 zeszłem, tak? Jeszcze raz. Może przy 400 będzie szybciej nam wpadnie w ten korkociąg. WE, raz, dwa, trzy, Z i jeszcze raz Z. Mamy 270. W bardzo krótkim czasie wytracamy bardzo dużo energii. Mówię, w boju to nie jest raczej, nie chcemy, żeby przeciwnik miał nad nami aż tyle prędkości więcej. Raczej tego się nie używa. Natomiast jako ewolucja, jako wyhamowywanie przed lotniskiem można to użyć. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Nie robimy tych ewolucji, jak mamy uszkodzone skrzydło na przykład, ponieważ instruktor nie da rady wyjść z korkociągu. Więc myślę, że to tyle. Dzięki. Co to kurwa jest? Aha!
Schauen Sie sich nach allen Richtungen um. In diesem Sektor kann es uns jederzeit treffen.